Do wielu obiektów cieszących i radujących pięknem swych kształtów architektonicznych przybyło w ostatnim czasie nowe dzieło, pomnik kultury socjalistycznej, nadającej naszemu miastu wyróżniający akcent urbanistyczny, godny sąsiedztwa wiekopomnego monumentu stworzonego ku chwale powstańców śląskich. Ale zanim społeczeństwo udostępniło ten wspaniały kompleks kulturalno-sportowy, nasze zamierzenia i plany wyprzedzała twórcza myśl projektanta i konstruktora, którzy stanęli przed niezmiernie złożonym zadaniem wybitnie prototypowym. Projektowane w ten sposób dzieło unikalne wymagało wielu postępowych koncepcji, śmiałej myśli technicznej, a nade wszystkim dużego entuzjazmu i wiary we własne siły, w głębokim przekonaniu, że polski architekt, konstruktor i wykonawca potrafią przezwyciężyć wiele
Katowice, 9 maja 1971 roku. 26 lat temu legł Berlin. 50. rocznica trzeciego Powstania Śląskiego. Zaszczytnym miejscem wielkich patriotycznych uroczystości upamiętniających te dwa wiekopomne wydarzenia stała się Wojewódzka Hala Widowiskowo-Sportowa. Majestatycznie wygląda obiekt, którego pełna architektonicznego wdzięku misternie zwieńczona w swym ogromie czasza osłania zebrane wokół tłumy. W uroczystym odsłonięciu tablicy pamiątkowej biorą udział najwyższe władze Polski Ludowej. Wyryty na tablicy napis będzie przypominał tę chwilę każdemu po wielu latach. Przywódcy partii i rządu, dostojni goście.
rodacy.
Pierwszy raz wypełniona po brzegi hala główna.
Do was kieruję te słowa.
Uwidacznia się jej ogrom. Kilkanaście tysięcy przedstawicieli społeczeństwa jest świadkami wspaniałej uroczystości.
Do was zgromadzonych w tej wspaniałej hali, wzniesionej w sercu Katowic, opodal uskrzydlonego pomnika powstańców. I do was za pośrednictwem radia i telewizji bierzecie udział w dzisiejszej uroczystości.
Gospodarz województwa, generał Jerzy Ziętek, patron budowy nowego obiektu, wskazuje na więź pokolenia, które wywalczyło tę ziemię, z pokoleniem młodym, które współuczestniczy w budowie nowej rzeczywistości.
Zapamiętajcie dzień dzisiejszy.
Nowo otwarta hala jest jednym z jej symboli. Służyć będzie szerokiemu społeczeństwu jako obiekt rozrywki i wypoczynku po pracy. Tu rozsławiać się będzie imię naszego kraju. Wojewódzka Hala Widowiskowo-Sportowa, jedyny tego rodzaju obiekt w kraju, powstała w wyniku określonego zapotrzebowania społecznego Śląska i Zagłębia. Oryginalna konstrukcja budzi powszechne zainteresowanie i podziw. Faktura zewnętrzna, choć nie monumentalna, trwała i dostojna. Funkcjonalnie rozmieszczone bramy wejściowe pozwalają na bardzo szybkie wypełnienie widowni. Obszerne, biegnące wokół obejścia, szerokie i wygodne schody.
Lokalizacja Wojewódzkiej Hali Widowiskowo-Sportowej w Śródmieściu jest celowa i decydować będzie o wszechstronnym wykorzystaniu obiektu, który niewątpliwie będzie się cieszył wielkim powodzeniem. Piękna sylwetka hali wrasta w krajobraz Katowic, jak wrósł już na stałe pomnik powstańców śląskich. Posadowienie obiektu o unikalnej konstrukcji na trudnym terenie budowlanym, podlegającym działaniu szkód górniczych, nie było zadaniem łatwym. Rosła lista prototypowych rozwiązań, co powodowało nowe trudności wykonawcze, poszukiwanie nowych technologii i stosowanie nowych materiałów. Krążyły o budowie Wojewódzkiej Hali Widowiskowo-Sportowej podpory montażowe utożsamiano z podpieraniem walących się konstrukcji. Budowniczowie na przekór plotkom konsekwentnie zwalczali wszystkie trudności. Niepowtarzalny charakter budowli i nowatorskie rozwiązanie wymagały śmiałych decyzji i prototypowania. Pełne emocji chwile przed podniesieniem konstrukcji kopuły. 350 ton stali należało podnieść na znaczną wysokość. W kilkanaście minut kopuła zawisła na trzech masztach w określonym miejscu. Aby sprawdzić założenia techniczne, prototyp wiązarów przekrycia dachowego o rozpiętości ponad 90 metrów wykonano w skali 1:1 na oddzielnym stanowisku. Na specjalnie urządzonym placu budowy pod okiem naukowców i wykorzystaniu odpowiednich przyrządów pomiarowych w trudnych warunkach atmosferycznych rodziły się poszczególne elementy, rósł szkielet gęstniejącej z dnia na dzień konstrukcji. Stawała się bliższa wizja wzrastającej budowli. Obradowano i budowano. Niektóre obiekty już dojrzewały i kolejno przekazywano je do eksploatacji. Dominującą rolę w kombinacie odgrywa hala główna. Jej kubatura wynosi ćwierć miliona metrów sześciennych. 7 do 11,5 tysiąca miejsc. Odpowiednie nachylenie widowni daje doskonałą widoczność przy wielozadaniowej funkcji dla imprez o charakterze sportowym i widowiskowym. Każdy obiekt może pracować samodzielnie, lecz gdy zajdzie potrzeba, poszczególne człony będą się uzupełniać, tworząc zaplecze dla dużych imprez przewidzianych do przeprowadzenia w hali głównej. Całość doskonale ze sobą powiązana funkcjonalnie.
Wokół hali głównej ciągną się wygodne hole i ciągi komunikacyjne. Loża, sektory dla prasy, pomieszczenia wypoczynkowe. W hali głównej przestronnie i wygodnie i mimo jej wielkości jakieś miłe wrażenie przytulności. Ewakuacja nie przekracza 10 minut. W rzędzie kabin sprawozdawców dla radia i telewizji reżysernia światła, potęga reflektorów. Reżysernia dźwięku, doskonała widoczność na płytę areny, telewizja przemysłowa, bezprzewodowa łączność, co składa się na nowoczesne zaplecze techniczne. Sala gimnastyczna, samodzielny obiekt z własną widownią, w której zorganizowano już wiele imprez. Na miejscu opieka lekarska w Wojewódzkiej Przychodni Sportowo-Lekarskiej. Sauna fińska regeneruje siły. Hotel cieszy się powodzeniem ze względu na wszelkie wygody. Lodowisko służy różnym rodzajom lodowego sportu i jest oblegane od wczesnych godzin rannych do późnej nocy prawie przez pełny rok. Eksploatacja wymaga nieustannej pracy zaplecza technicznego. Obiektowi trzeba zapewnić światło i ciepło, chłodzenie i wentylację.
Jest dziś ten obiekt wspólną własnością całego społeczeństwa. Urządzać tu możemy nawet największe imprezy międzynarodowe o charakterze kulturowym czy widowiskowo-sportowym.
Uznaniu zasług przewodniczący Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej generał Jerzy Ziętek dokonał dekoracji odznaczeniami państwowymi ludzi, którzy jeszcze wczoraj wspinali się na rusztowania, urabiali niewdzięczną surową materię, z desek kreślarskich ściągali zarysowane plansze, którzy szukali optymalnych rozwiązań w codziennym trybie procesu inwestorskiego.
Daliśmy już nieraz jako inicjatorowi opiekunowi tej budowy wyraz swego uznania i wdzięczności za waszego ofiarnego trudu.
Z okazji Święta Odrodzenia Polski zespół projektantów i realizatorów otrzymał nagrody państwowe za to dzieło.
Mogą być pełni dumy nie tylko ci odznaczeni, ale wszyscy, którzy współuczestniczyli w budowie, bo po nich pozostała piękna i trwała budowla. Wszyscy są współuczestnikami wielkiego sukcesu.
Dzisiaj mam miły obowiązek wręczyć wam oznaczenia państwowe <clears throat> nadane przez Rady Państwa oraz złote i srebrne oznaki.
W 1972 roku Wojewódzka Hala Widowiskowo-Sportowa poddawana jest różnym próbom eksploatacyjnym. Zainteresowanie obiektem rośnie, tak specjaliści z kraju, jak i z zagranicy nie szczędzą słów uznania, lecz wszystko musi się jeszcze sprawdzić praktycznie. Mistrzostwa Europy w zapasach to jakby generalna próba. W artykułach prasowych pojawiają się superlatywy, w świat idzie dobra fama o pięknie obiektu, o doskonałym zapleczu, o doskonałej atmosferze. Wzmaga się działalność rozrywkowo-widowiskowa. Doświadczenia z różnych imprez nadal potwierdzają przydatność obiektu dla różnych celów. Wykonawcy oceniają pochlebnie walory techniczne i zapleczowe. Nazwa Kombinat Widowiskowo-Sportowy znajduje pełne uzasadnienie w zapotrzebowaniu społecznym dla regionu i kraju oraz w rozwijaniu przyjaźni i współpracy międzynarodowej.